No to śmigaj. I próbuj mi maskę tam otworzyć, dobra?
Dobra. Maskę?
Tak. To jest, Władziuś, kret. Chyba. Tak. To jest kret. To jest kret. Pewnie go, pewnie go kitek upolował, wiesz? No. Nie, Władziuś, od pasażera mówiłem ci. Od pasażera. No, dawaj, dawaj, Władek, przyspiesz. Dobra. Czekaj. Nie ten klucz, Władek. Cicho, ugryź. O, dobra. Wskocz mi tam teraz. Otworzyć tamte drzwi. Dobra. Chodź mi tu maskę jeszcze otwórz, Władek. Pociągniesz? Czy ja mam to pociągnąć już? To chodź. Dobrze, ugryzio, dobrze. No dawaj, Władek, dawaj, dawaj. Mocno. Dobra, otwarte. O, ale ciężko. Dobra. Zakładamy klemę. I teraz chodź ci pokażę, jak go będziemy odpalać. Zobacz. Hmm. Takich, w takich starych samochodach to jak samochód się odpala na zimno, to tu trzeba ssanie wyciągnąć, o. I dopiero wtedy odpali, wiesz? I jak się rozgrzeje, to to ssanie się odłącza.
Samo?
Nie, trzeba tutaj ręcznie wszystko zrobić. Patrz. Ale odpalił ładnie, nie? Ekstra. Dobra, Władziuś. Światła włączamy. Cyk. Okej. Pakuj się do tyłu, dobra?
Tędy?
Nie, tam z tamtej strony. A ja tylko idę zobaczyć, czy tu mam wodę. Jakaś jest.
Ajajaj. O, ktoś tu mi po maździe zjeżdżał. Nawet wiem kto. Czworonożny cwaniaczyna. Jau! Już sania trochę zdjęliśmy. Okej. Ten to nie przestanie chyba szczekać dzisiaj. O! Jedyneczkę zapomniałem. Żebyśmy kreta jeszcze nie, po... nie rozjechali bardziej. No nie?
No. To by było.
To by było właśnie.
Tak jak żaba.
O właśnie, to mama najechała dwie żaby złączone, nie?
No.
Dobra.
Ale to nic.
To nic, dużo żab się urodziło u nas w, w oczku.
Mm.
Więc żaby nie wyginą. Nie pękaj.
No.
Czekaj, ee, zaraz, zaraz. Mm, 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 dobra. Wsteczny wrzuciłem. Trzeba z wyczuciem. Dobra, i teraz musimy zamknąć bramę. Zamyka się, no nie?
Tak. Dobra.
Doszła? No tak nie do końca. Dobra, musimy ją później jeszcze poprawić. Jesteśmy w Borkowicach, zaraz idziemy na cmentarz. Dzisiaj rocznica śmierci Władysława Gawrońskiego.
Mojego dziadka i twojego pradziadka. Zapamiętała mi się ta data i dlatego jesteśmy tu. Władzio, bierz klucze i otwieraj. Dawaj, atakuj. I otwórz mi drzwi kierowcy. Ej, spójrz, Władziuś. O, foteczka, dobra. Otwieraj. No, mocno. Aj, tutaj tak mocno chodzą, nie? Dobra, ja ci tutaj pomogę. Ty mi tam otwórz drzwi. A my się dzisiaj, proszę Państwa, żegnamy z Taunusem. Taunus dzisiaj podobno jedzie do Warszawy. Fajne są te felgi. Bardzo mi się podobają. No nijak to nie koresponduje z mocą tego samochodu, a w zasadzie z jej brakiem. No ale cóż. Dobra, ja już sobie tam otworzę. Pakuj się, Władziuś. No trochę tu ssania wyciągniemy. Pasy zapinamy, no nie?
Okej.
Cyk. Jeszcze przejedziemy obok Poloneza, dobra?
Okej.
Zaraz muszę do Damiana napisać.
Dobra.
Dzisiaj go oddajemy, wiesz, Władek?
Wiem.
Zobaczymy, co tam u Piotrka dzisiaj stoi.
Okej.
Ale to za chwilę?
No, już tam jedziemy teraz.
Okej.
Tak, jeszcze pół godziny mamy. Tam na dwunastą się umawiałem. Musimy zwolnić do ilu, widziałeś?
Nie.
Do czterdziestu. Wiesz, jaka to miejscowość?
Nie.
Różkowice.
Mm. A to?
Dobra. To rozłącz, Wadziuś. Tędy pojedziemy, Wadziuś, dobra?
Okej.
No mułowaty jest bardzo, no nie?
No.
Ten samochód. Ale ogólnie bardzo fajnie się nim jeździ. W świetnym stanie jest.
No.
Mechanicznie bardzo sprawny, no nie?
No.
O, widzisz, Polonez już jest podniesiony. Dobra, czyli go szykują, to dobrze.
No.
Bardzo dobrze.
A jeszcze z- jedziemy tam do niego, do tego Damiana?
Nie, najpierw oddamy, oddamy Taunusa i dopiero pojedziemy, dobra?
Okej, a czym?
A nie wiem, zobaczymy.
Mm.
O ile dzisiaj będzie do odbioru, ale skoro jeszcze stoi na kobyłkach, to chyba nie jest do odbioru w tym momencie.
No.
No jest mułek, nie?
No. Jedziemy teraz go oddać?
Tak.
Okej.
Prosto do Piotrka jedzie.
Dobra.
I co, zrobiło się ciepło, czy nie?
Nie wiem.
Chyba nie, chyba nie grzeje jakoś, nie? Coś tutaj może musimy inaczej ustawić.
No.
Ja to w ogóle trochę zgłodniałem, Władziuś, wiesz?
Mm.
Pamiętaj, żebyśmy kluczy nie zapomnieli, Władziuś, Władek, do domu.
Okej.
Skończ, Wadziuś, na chwilę.
Okej.